Serwus Ferajna, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w bardzo wyjątkowym materiale. Wyjątkowym, bo drugim dzisiaj i wyjątkowym, ponieważ będę pierwszy raz rozpakowywał zestaw prasowy od PlayStation Polska. Dostałem go ostatnio na zamkniętym pokazie. Gry Horizon Zero Dawn, której recenzję mogliście zobaczyć i nadal możecie na kanale. O dziesiątej była publikacja, bardzo nietypowo. Informowałem o tym na grupie, jeśli jeszcze Was tam nie ma, dołączajcie, link znajdziecie w opisie. Jeśli nie możecie się doczekać na ten tytuł już teraz, zostawcie łapkę w górę. Co znajdujemy w tym oto zestawie? Poza taką kartonową obwolutką przypominającą haszcze, e, znajdziemy wiele dobra, uwierzcie mi, ale zdejmijmy najpierw tę obwolutkę, bardzo ładnie wykonaną zresztą. Muszę przyznać, że pierwszy raz się z czymś takim spotykam, takiego zestawu prasowego nie miałem jeszcze. Z tyłu jest numer, która jest to edycja prasowa, a z przodu zlokalizowany tekst Ziemia nie należy już do nas. Zlokalizowany, ponieważ te zestawy są na pewno na całą Europę, nie jestem pewien, czy na cały świat takie same. No cóż, u nas jest po polsku Ziemia nie nale-, nie należy już do nas. A w środku co mamy? No, mamy błyszczącą, błyszczący papier, więc muszę trochę to odwrócić, żeby za bardzo światło nie odbijało. Ale po kolei, wyjmijmy to, zaraz przejdziemy sobie do tego, co mamy jeszcze w pudełeczku. A w pudełeczku mamy błyszczący papier, na którym grafika jest przedstawiony Thunderjaw. To jest o, błyskoszczęki, jakoś tak. Polskie tłumaczenie jest dosyć dziwne, o tym też mówiłem w swojej recenzji. Mamy płytę z grą. Jest to normalna płyta, nie jest promo only. Jest to zwykła płyta z grą. A, dokładnie ta, którą przechodziłem, ale na szczęście Maniak kupił mi steelbooka, więc niedługo tę płytę przełożę właśnie w tego steela. Co tutaj mamy? Mamy taką pseudo skórę, na której jest napis Horizon Zero Dawn i mamy zestaw papierów. Zaraz zobaczmy, co tam jest. Jestem bardzo ciekawy. Widziałem, że były przecieki z unboxingiem tego cuda gdzieś na zachodzie, ale nie klikałem, żeby nie psuć sobie frajdy. Drogi graczu, z nieskrywaną przyjemnością pragnę przedstawić Ci nową grę studia Guerrilla, Horizon Zero Dawn. Prace nad tym projektem, najambitniejszym spośród wszystkich, których realizacji się podjęliśmy, trwały pięć lat. Każdy miesiąc przynosił nowe wyzwania i mnóstwo satysfakcji. W imieniu całego zespołu Guerrilla pragnę życzyć Wam wszystkim owocnej i pasjonującej przygody. Mam nadzieję, że Horizon Zero Dawn sprawi Ci równie wiele przyjemności, ile nam sprawiło tworzenie tej gry. Hermen Hulst, dyrektor zarządzający Guerrilla. Bardzo fajnie, jest to w całości zlokalizowane, więc to też bardzo na propsie. Lecimy dalej, co my tu mamy? U, mamy szyty notesik. Och, to jest artbook. Ale piękny. Taki artbook to ja rozumiem.
O, to nie tylko, to nie tyle co artbook, to są zasoby dla mediów. Tak czy siak, tu są arty, wyglądają zajebiście. Spójrzcie chociażby na te. No, rewelacja. I to wszystko jest szyte? Wow. Czad. To jest chyba plakat. Ale jaki specyficzny, jaki ładny. Zajebisty jest. Może jakąś ramkę na niego znajdę, a chociaż aż szkoda. Papier jest taki specyficzny strasznie. Mm, ładnie pachnie. Dobrze, najgorsza teraz mordenka. Mordęga. Nie mylić z Wardęgą. Chociaż oglądanie jego filmów to Mordęga. O! Złożyć to. Udało się. I tak właśnie, kochani, przedstawia się zestaw prasowy Horizon Zero Dawn. Co wam się podobało najbardziej? Mi osobiście, a, chciałem powiedzieć gra, ale tak naprawdę myślę, że ten zasobnik dla mediów, a te materiały i te arty, które są tutaj zawarte w szczytym, malutkim notesi-, notesiku, są rewelacyjne. Plakat jest bardzo, bardzo fajny. No oczywiście życzenia od dyrektora zarząd-, zarządzającego Guerrila też są fajne, ale chcę poznać wasze zdanie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co wam się podobało. Czy widzieliście już recenzję na kanale? Jeśli nie, to klikajcie tutaj. Zapraszam was również do innego mojego materiału i klikania w przycisk subskrypcja. Widzimy się już w środę, kochani, o godzinie siedemnastej. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. A ja póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie, kochani, za oglądanie i uszanowanie.